Cześć, witam w kolejnej budoradce. Dzisiaj pokażę Wam, jakich wierteł używać do poszczególnych materiałów. Zapraszam! Na rynku mamy wiele wierteł z przeznaczeniem do różnych materiałów, które wybrać. Podstawowe wiertło do drewna to takie kręte z końcówką centrującą, zwaną też żądłem, która pomaga w osiowym prowadzeniu wiertła. Wiertłem tym szybko wykonamy nieduże otwory w deskach czy kantówkach. Jeśli natomiast chcesz zrobić większy otwór, to lepsze w takim przypadku będą wiertła łopatkowe z dwoma krawędziami skrawającymi i ostrzem prowadzącym. Ostatnim typem wierteł do drewna są takie świdry pozwalające na szybszą pracę i bardziej przeznaczone dla profesjonalistów. A jeśli nie masz pod ręką wiertła do drewna, to można użyć również do metalu. Nie nadaje się natomiast wiertło do betonu, które robi tylko dużo dymu. Ale przy jednym czy dwóch otworach, gdy nie mamy żadnego innego pod ręką, widiowym też można sobie poradzić. Przechodzę teraz do wierteł do metalu. Różnią się one przede wszystkim trwałością i jakością. Spróbuję przewiercić stalową rurkę. Najtańsze walcowane wiertło, jak widać, przy większym nacisku pękło. No to jeszcze raz, ale już bez takiego szarżowania. Udało się, to teraz lepszej jakości wiertło z domieszką kobaltu. Wiercenie poszło szybciej, a wiertło takie jest bardziej wytrzymałe. Wypróbujmy na czymś twardszym. Najpierw tanie wiertło z zestawu. A teraz lepsze, droższe wiertło. Różnicę widać gołym okiem. Do popularnych materiałów budowlanych jak cegła czy beton używamy tak zwanych wierteł widiowych. Takie najprostsze wiertło i wiertarka za pięćdziesiąt złotych z małym udarem wystarczą, by zrobić otwór w cegłach, bloczkach gipsowych czy w tynku. Z betonem taki zestaw już raczej ciężko sobie radzi i potrzebne jest coś lepszego, mianowicie wiertło z końcówką S D S i młotowiertarka z takim mocowaniem. A do naprawdę ciężkich wierceń młot udarowo-obrotowy i lepszej jakości wiertło. Co wybrać do płytek? Do glazury, czyli miękkich płytek ściennych, wystarczające jest to samo wiertło co do betonu widiowe. Aby się nie ślizgało, można wcześniej puknąć kilka razy młotkiem przez wiertło i nie powinno być problemu z wywierceniem otworu. Oczywiście bez udaru. Z twardszymi gresami widiowy już sobie nie poradzi. Tutaj z pomocą przychodzą nam wiertła diamentowe. Należy tylko pamiętać, żeby wiercić na wolnych obrotach, bez udaru i chłodzić wiertło wodą. Będzie nam służyć wtedy dłużej.
Na szybkich obrotach i bez chłodzenia wiertło może rozgrzać się do czerwoności i wygląda tak. Jest już do wyrzucenia. Do gresów można użyć również takiego łopatkowego wiertła do szkła. To na koniec właśnie szkło i to samo wiertło. Wiercimy na wolnych obrotach, bez dociskania i polewamy wodą. Cierpliwie, powoli i nie powinno być żadnych problemów. I jak widać, za mocno docisnąłem. To spróbujmy jeszcze raz. Otwór zrobiony. Do szkła świetnie nadaje się również to samo wiertło diamentowe co do płytek. Z deski zrobiłem sobie prowadnicę wiertła na początek. Również moczymy, wolne obroty i mamy piękny otwór. Na koniec powiem tylko, że ważna jest również jakość wierteł. Wyznacznikiem jest oczywiście cena. Najtańsze wystarczą na krócej, albo może okazać się, że w ogóle nie dadzą sobie rady z materiałem. Droższe posłużą nam dłużej, trzeba tylko odpowiednio wiercić i zbytnio nie przeciążać. Do zobaczenia!